Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj jestem na delegacji w Wolińskim Parku Narodowym. Udało mi się złapać trochę wolnego czasu i idę poszukać kamieni na tutejszej plaży. Zejście będzie trochę dziwne, z tego co wiem. Ale może uda mi się coś złapać. Ciekawe. E, są tutaj typowe skały północne, czyli w większości jakieś pewnie granitoidy, co mnie będzie mało interesować. Hmm. Jak się znajdą jakieś ciekawe skamieniałości z Norwegii, może jakieś zlepieńce albo coś, zobaczymy. Co będzie. Okej, do plaży nie jest daleko, tylko zejście będzie ciekawe. Hmm. Nie mam sobie niestety sprzętu do kamerki, więc będę jakoś musiał improwizować, cholera wie. I myślałem, że mi się uda znaleźć trochę czasu na nagranie czegokolwiek, nie wyjść na kamienie. Delegacja była dość intensywna. Może już widać, ale zejście jest w drugą bańkę, z tego co widzę. I oto zejście. O, miło. Okej, ten kawałek jest jeszcze gorszy, ale zaraz będzie plaża.
Mam jakiegoś zlepieńca prawdopodobnie. Ewentualnie to jest skała magmowa, ale wątpię, raczej zlepieniec bardziej w cieście takim i zniszczonego przeżycie belemnita. Ciasto żeliste w tym zlepieńcu, jakby co. O. Hmm. Dobra. Z tego wyjazdu udało mi się znaleźć trochę skamieniałości. Taka na przykład gąbka. Mhm. E, tutaj mam kamyczka ze sporą ilością drobnych muszelek, ale też ładne. To nie znalazłem ja. E, to są dewońskie prawdopodobnie yy, liliowce. Tutaj jest jeden bardzo fajny. Zaraz to kumpel, który mi to dał. Był też ze mną tam na tym wyjeździe. Delegacji powiedzmy. Dobra. Mhm. Tutaj mam koralowca. O, tu jest dobrze widać. Te, no.
Podobny do takich, co znajdowałem w rzekach Podlasia. Po wyszlifowaniu będzie całkiem niezły. E, tu mam z kolei muszelkę kolejną. Ciężko powiedzieć, być może brachiopod, ale nie jestem pewny. Także też fajna skamieniałość. To jest ten belemnit, którego znalazłem. Strasznie zryty, no ale one są miękkie, więc nic dziwnego. Mm, może to uchodzić czasami za bursztyn, ale to nie jest bursztyn. W ogóle bursztyn było tam całkiem ciężko znaleźć. Owszem, jedna koleżanka na mm, mm, delegacji udało jej się znaleźć, ale bardzo malutkiego bursztynka. I pozostała skamieniałości. Tutaj jakieś muszelki, tutaj jakieś gąbki, tutaj jakieś koralowce, takie rzeczy. Coś się z-, dalej znalazło myśli. Ok, teraz jaspisy. Ten jest fajny, żółto-czerwony. Tylko trzeba go wyszlifować, żeby ładniej to wyglądało. Hmm. Tutaj mam kawałek granitoida z jaspisem. Z drugiej strony. Też fajne do wyszlifowania. Dobra, tutaj mam kolejne jaspisy. No przy... O! Żółte w większości, lekko czerwonawe. Jak byłem na Rodos, znalazłem lepszej jakości, mi się zdaje. No ale pff, Rodos jest o wiele dalej niż Wolin, tak? No, dobra. Tutaj mam kawałki zlepieńców. O. Fajnie widać ziarna. Wyszlifuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten jest największy i najładniejszy, którego chyba tam znalazłem. Te szarawe, powiedzmy, to kwarce. A te jaśniejsze, czerwone to prawdopodobnie skalenie. Mhm. I tutaj taki malutki. Ale to też zlepieniec. Do wyszlifowania. E, tutaj kawałek skały północnej.
Podobało mi się ze względu na kolor. Jest bardziej czerwony niż zwykle. Jak wyszlifuję, to będzie pewnie lepszy. E, tutaj mam kwarce, które tam znalazłem. W większości powiedzmy, że są to cytryny. Chociaż znajdowałem lepsze w życiu. Mhm. I to też ciekawostka. Czyli kawałek skały maficznej z zachowaną żyłą z kalcytu. Kalcyt jest takiej koloru lekko różowego. Czyli mógł mieć trochę w sobie manganu. Ale naprawdę malutkie domeszki. I tutaj kolejny kalcyt. Ten jest bardziej żółty z elementami różowymi, powiedzmy. No. Ogólnie fajny wyjazd.